Siemanko, ja jestem Tymon i wreszcie jest odcineczek na kanale. Bardzo dawno nie było. Nie wiecie dlaczego? To tylko znaczy, że nie oglądaliście nowej relacji, bo wreszcie mi je odblokowali. Nie no, wiem, że dużo osób oglądało. A dzisiaj odcinek z serii, której dawno nie było, czyli porady o iluzji i pomówimy sobie trochę i nauczymy się ruchu o nazwie Elmsley Count, który się przydaje przy wielu trikach karcianych, których na przykład musimy ukryć jedną kartę albo trochę pooszukiwać. Zaraz się dowiecie głębiej, o co chodzi. Zapraszam do oglądania. Niestety za tydzień znowu filmu nie będzie. Bo mi się zaczynają ferie. I sobie będę się szykował i tak dalej, ale na wyjeździe w górach mogę wam coś nagrać. Więc za 2 tygodnie może będzie film. Znaczy, może być spóźniony. Dobra, zobaczymy, czy coś nagram na wyjeździe, a więc za tydzień nie będzie niestety, ale za 2 tygodnie może. I to taki wyjazdowy, może wreszcie zobaczę śnieg. Coś dawno nie było. A więc jak wygląda Elmsley Count i do czego będzie nam służyć? Okej, a więc wygląda tak. Może nam posłużyć w takich sytuacjach, jak na przykład kiedy chcemy pokazać wszystkie karty, a tymczasem jedna jest odwrócona i jest ukryta. Albo na przykład kiedy chcemy pokazać, że mamy więcej kart. Prawda? No może nie przesadzajmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Weźcie sobie 4 jakieś dowolne karty. I tak, zaczynamy. Najpierw grip. Łapiemy tutaj normalny grip, czyli że kciuk z tej strony, wskazujący na górze i 3 pozostałe palce z tyłu, chociaż właściwie te dwa nie są do końca potrzebne, ale sobie są. Nie usuniemy ich, po co? W drugiej ręce te 3 palce, tutaj 2 i tu kciuk, prawda, jakoś tak. I można też użyć serdecznego, żeby nam tu podtrzymywał, prawda? Okej. Będzie kilka etapów. Pierwszy to jest to, że musimy ściągnąć pierwszą kartę, pojedynczą. W jaki sposób? Trzymamy tutaj. Ja zazwyczaj po prostu trzymam w tej i później łapię tą, ale może odwrotnie, nawet tak powinno być. Ściągamy w taki sposób, że tu po prostu wywieramy nacisk, jakby takie ciśnienie na palec wskazujący, po prostu naciskając kciukiem do góry i ta karta nam się oddziela, bo jakbyśmy tego nie zrobili, to by się wszystkie porozdzielały karty. Chodzi nam, żeby wziąć tylko jedną, bo będziemy brać tak pojedynczo. A więc naciskamy i jest.
I bierzemy ją. I teraz jest bardzo trudny moment, bo w jednym momencie musimy włożyć kartę z powrotem pod spód i wypchnąć dwie naraz i ją wziąć. Później jest etap, że bierzemy po prostu pojedynczo. A więc tak, napieramy i bierzemy, tutaj trzymamy i teraz musimy przycisnąć też, wywrzeć taki nacisk na tych palcach na dole. Aha, i teraz nam się oddzielają dwie karty, prawda? Tylko żeby się wydawało, że to jedna. I tutaj po prostu zwyczajnie wkładamy ją, prawda? Na dół. I musimy chwycić w ten sposób tę kartę, prawda? No i później ta, co weszła z powrotem, razem z tą powinny się mniej więcej wyrównać. I to też musimy robić w tym czasie. Później ściągamy jedną i drugą. Dobra. A więc ciśnienie jedna, oddzielamy, wkładamy druga, później trzecia, czwarta. Teraz będzie kilka porad. Tak od siebie polecam, żeby używać raczej kart starszych niż nowszych, bo ja akurat do tego nie używam tych jumbo, które są moimi najnowszymi. One są bardziej sztywne, mniej jakby do nas dopasowane, a poza tym też są bardziej śliskie, więc ta karta może nam się gdzieś tutaj oddzielić. Dla tego triku właśnie dlatego używam tych goldów, bo mam je dłużej i są już trochę bardziej giętkie, że tak powiem, dopasowane, no i po prostu jest łatwiej, prawda? Druga rzecz to jest, żeby zrobić to jak najbardziej płynnie i żeby każda karta szła w tę samą stronę. No ja to robię, jak widzicie, bardziej tak niż tak, więc mi wychodzi coś takiego, prawda? No ale ważne, żeby każda karta szła w tę samą stronę i żeby to było płynnie zrobione, prawda? <laughs> Jakoś tak, że tu mi nie pykło trochę, ale żeby to nie było coś takiego, prawda? Że teraz przyspieszymy czy coś, bo to będzie wszystko widać, że to jest podejrzane coś. Zrobimy płynnie, prawda? Trochę mi się oddzieliło. I też ważna rzecz, trzecia rzecz jest taka, co ja często ten błąd popełniam, myślę, że to jest błąd, że wypycham zbyt wcześnie po prostu te karty, zanim jeszcze włożę tutaj z tyłu. No i niestety to też oddziela i pokazuje nam to, i bardziej widać to, że my tam wkładamy z tyłu. Po prostu mi jest ciężko włożyć to, prawda, z tyłu i jeszcze wypchnąć w tym momencie, bo mi się wtedy ta karta ciągnie do dołu, <laughs> przez to, że napieram palcami. Ale mniej więcej w tym momencie lepiej sobie już to oddzielić i tutaj wyrównać właśnie te karty z tyłu. I tak, i tak, prawda? I płynnie, i każda w tą samą stronę.
Teraz wam puszczę nagranie z takim trikiem karcianym, który dość niedawno nagrywałem na kanał. I nawet wyjaśnienie było, to wam dam tutaj w karcie, jak będziecie chcieli wejść. I właśnie w tym triku bardzo dużo się używa Elmsley Counta, więc no, takie wykorzystanie, zastosowanie bardzo fajne, no.
W triku użyjemy czterech kart, dokładnie asów. Raz, dwa, trzy, cztery. O co ogólnie biega w tym triku? A więc będziemy obracać karty, ale z tej pozycji do tej, ok? No i teraz mamy cztery karty, a jak pstryknę, jedna się obróci. Jak to się dzieje? Pstryknę drugi raz, już mamy po prostu dwie obrócone karty. Pstrykam kolejny raz i już trzy karty są obrócone. I został nam ostatni raz. I teraz to już po prostu wszystkie karty mamy idealnie poodwracane. Magic.
A więc to by było już wszystko w tym odcineczku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Cześć!